Yy, pojeździsz sobie, jeszcze raz zacznę może, żeby się ładnie nagrało. Jeżeli planujesz kupić sobie deskę, polecam deskę All Mountain, czyli do wszystkiego, nie jakieś freestyle'ówki, nie jakieś inne rzeczy, tylko taką właśnie deskę na miękkich wiązaniach. Deskę polecam flex między cztery a sześć, czyli taka twardość deski właśnie.
Ja chyba jak...
Długość deski proszę dobierać względem do brody, czyli stajemy sobie, bierzemy taką deskę.
Normalnie gadasz, to i tak.
Tak? Znaczy ja ci tak, żebyś sobie później, wiesz, tam odtworzysz, powiesz, będziesz pamiętał.
Będzie słychać.
Najważniejsze są buty, pamiętaj o butach.
Dobra. A buty jakie?
Idealnie na rozmiar dopasowane, one i tak się trochę rozbiją, nawet jak będą ci się wydawały, że są, że tam za malutkie, że palce dotykają, to dobrze. Pomordujesz się tydzień, dwa, będzie bolała stopa, ale on się później rozbije i ten but będzie idealnie dopasowany do tej twojej stopy. Także idealny rozmiar, nie rozmiar za małe, czy pół rozmiaru za małe, tylko idealny rozmiar.
Dobra, patrz tu na mnie. Możesz gadać jak, jak patrzysz na mnie, nie musisz tam zaglądać.
Ale ja jestem operatorem tutaj, rozumiesz? Tutaj ujęcia są yy, ten. Jest, no? No jest już. Odpowiedz sobie. Surfer się nazywa. Surfer, odpowiedz sobie. Ja do kolegi mówiłem, dawaj. Jedziemy! Do orczyka zjedźmy najpierw. No i lecisz. Ja nagrywam.
Co mam lecieć?
Skręcamy.
Czekamy.
Tak. Czyli próbuj. Jak nie będzie wychodzić, zaraz zaczniemy jeszcze raz razem. Spróbujemy nagrać pierwszy zjazd. Głowa, bark, biodro. Już biodro. Mocniej. Głowa.
Trochę za bardzo do przodu.
Ale będzie dobra wideoanaliza. Lecimy dalej. I spokojnie, do skrętu wchodź głową i biodrem z barkami. Pamiętaj, hop. I teraz pochylenie. Już dawaj. Aj, aj, aj. Spokojniej, zobacz. Głowa. Wow, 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 wow. Dobra, połóż się, połóż. Ale żeś tu poszedł. To dzieci będą się naprawdę teraz cieszyły. Nie śmiać się z taty.
Teraz już przynajmniej.